To są już kwiaty. Za kilka dni będą piękne kielichy. To też będą tutaj na kanale. I zobacz, i listki się zielone również pojawiają. No i jest pasja, ale cóż, ciekawostka, no jeżeli chodzi o odmianę Bluecrop, no w Polsce na krzewach za dużo tutaj pąków kwiatowych nie ma. No i tutaj też na plantacji widzę, że dużo tych kwiatów nie będzie, ale najważniejsza to jest jakość. Ile też największym problemem będą chwasty zaraz. Na agrotkaninie, no o wiele prostsze prowadzenie, więcej czasu, no i też ta wilgoć, no i krzewy też w całkiem dobrej kondycji są. I to jest właśnie tkanina rzetkana. Tutaj dziura zrobiona kilka sezonów temu, ze 2, ze 3 lata temu i się trzyma. No i co ciekawe, widzisz tutaj tamtą chmurę? No sąsiad pryska w sadzie. Teoretycznie już siódmy taki zabieg w tym sezonie. No tak naprawdę się jeszcze kwiaty nie pojawiły, a ciągła ochrona. No i to nie są odżywki. Już ten zapach czuć, no walka ze szkodnikami. No a tego tutaj w borówce nie mamy. No na wieczór jeszcze dogram odcinek dla tych moich kochanych stałych widzów, no bo ta zdrowotność nie tylko owocu, ale właśnie uprawy sprawia, no że jest tutaj chęć do nagrywania, bo tutaj całkiem możliwe, że w tym roku a zrobimy drugie ujęcie, ostrość. Nie będzie żadnego choróbska, te wszystkie tutaj krzewy. No ale cóż, kiedyś jak byłem młodziutki chłopaczek, to taki byłem, no zero oprysków, zero glifosatu. Teraz to już tam mi wszystko jedno, bo to w powietrzu więcej wdychamy, ale chodzi tylko mi o pieniądze, że taki każdy zabieg, czas, ropa, oprysk, no kupę to jest inwestycji, później taki owoc, uprawa jest nieopłacalna. No i tak, tutaj przy borówce mało pąków kwiatowych, bo też widzisz, klimat się zmienia, czasami tak bywa, że ten Bluecrop to też wariuje i nie w każdym roku jest w pełni zbiór. I to trzeba po prostu zaakceptować, ale jak na razie wszystko fajnie wygląda. I widzisz, pomyśl sobie 10 ton borówki. Trzeba każdą tonę zebrać ludzkimi dłońmi, czyli te, załóżmy za kilogram 3 zł płacimy, to mamy 30 tysięcy, trzeba zapłacić pracownikom. Mamy 5 ton borówki, to mamy o połowę mniej kosztu zbioru i wartość owocu jest jeszcze wyższa. No chyba tak mi się wydaje, że lepiej mieć mniej, a dobry owoc, ale to chyba się powtarzam w dzisiejszym odcinku. Chyba tak. Listki już ruszają, pięknie jest. Kochani moi, idziemy do czereśni na chwilę jeszcze. Jedyny moment w roku, które dają radość, to jak kwitną jest ładnie. No i tutaj mocno zapierdziela. Jak widać chmurę, o.
No i też na dniach tu się ładnie na plantacji zrobiło, w końcu się krzewy zrobią zieloniutkie, będzie przyzwoicie. Zrobimy jeszcze odcinków dużo, tutaj będą kielichy, spokojnie. Zobacz, jak się tutaj biało zrobiło i za kilka dni, ale pachnie, o, tu już jest zapach. I za kilka dni będzie podobno przymrozek, więc całkiem możliwe, że tutaj tych czereśni nie będzie. Zobaczymy, z dystansem podchodzę do tego wszystkiego, bo mówię, to 8 lat nagrywania, 3-4 razy trafiło się, że w ogóle tutaj nie było ani jednej czereśni, a jak były, to od razu przez szpaki zjedzone. No i dalej sąsiad wraca, no bo każdy rządek trzeba wjechać. No i jeszcze na koniec sobie taką informację dla moich widzów. Zobacz, dwa rodzaje borówki. To jest tutaj przewrócona tarasowa, może rosnąć na balkonie świetnie, a to jest odmiana, która uważam będzie miała największą popularność. Ja się chyba na niej w swoim życiu skupię w 100%, bo wiem, że zawsze eksport tej odmiany będzie szedł i sam jak przypadkiem spróbowałem tego owocu 2 lata temu, to po prostu byłem w szoku i to jest naprawdę ze szczerości to mówię. I zobacz, tarasowa, też zupełnie inna budowa, takie wiotkie, gęste, też fajna, ale tutaj jestem w tej odmianie zakochany zdecydowanie, więc jeżeli ktoś by sobie chciał zamówić, no już nie mówię teraz, bo nawet na przyszły rok, za 2 lata, to jest już, mówię, ilość ograniczona. Zapraszam do kontaktu, numer sobie zostawiam tutaj zawsze w takim banerze. No i sobie można zatrzymać odcinek, filmik, spisać numer i się ze mną skontaktować. No i co, trzymajcie się, pozdrawiam. No i w następnym materiale już chyba to będą kwiaty bardziej widoczne, ale faktycznie zgadza się, Bluecropa będzie w Polsce mniej. No i teraz następny rządek trzeba wjechać. Skończy się, trzeba jechać jeszcze, wody trzeba nalać, 1000 litrów. A tutaj właśnie to, że nie trzeba tych chorób tutaj w borówce, bo widzisz, w czereśniach też no robal się nieraz zdarzał, tak? W śliwkach, w innych uprawach, szara pleśń w truskawce, no wszystko choruje, a tylko ta borówka tak naprawdę jest no tą taką szlachetną, tak? No to są koszty, nie wydasz na ochronę, zostanie ci w kieszeni.